Zaraz się zabierzemy za gruntowanie tych ścian przed gładziami i innymi pracami. Zanim jednak do tego przejdziemy, to pokażę, czym tutaj będę się posługiwał. Mam tutaj agregat Graco G X dwadzieścia jeden, czyli ten z najbardziej ekonomicznych wersji. Mam tu już przygotowany grunt w wiadrze i mam też przedłużki do, do pistoletu. Mam też ze sklepu Max Pro taką odcinarkę kolorów. Pierwszy raz ją będę używał, wypróbuję. Tutaj okien jeszcze nie zabezpieczałem folią, zobaczę, jak to się sprawdzi chociażby w tym gruntowaniu. Przy malowaniu raczej się sprawdza, bo to do tego służy, ale jeszcze przy gruntowaniu chcę zobaczyć, jak to wygląda. Max Pro ma zamienniki, nieoryginalne części akcesoria do agregatu. Może to się wydawać minusem, natomiast nie są one nietrwałe, nie rozsypują się wcale przy robocie, co osobiście potwierdzam. Mam tu przedłużki, których używam. Mam oryginalną Wagnera taką i zobaczcie, ona waży tutaj około sto osiem gramów. Natomiast zamiennik o tej samej długości osiemdziesiąt cztery gramy, to jest o wiele mniej. A zamiennik pięćdziesiąt centymetrów sto czternaście gramów, czyli prawie tyle co oryginał trzydziestocentymetrowy. Z dyszami podobnie. Oryginalna dysza, na przykład zielona Graco dwadzieścia osiem gramów, żółty zamiennik dwadzieścia dwa gramy, więc jest to spora różnica procentowa. I po dłuższym czasie taki zamiennik może się nam odwdzięczyć mniej bolącą ręką. Przy dłuższych pracach taka ręka może mniej boleć, jak pracujemy godzinę na przykład takim agregatem. Dobra, ustawiłem sobie odpowiednie ciśnienie na agregacie do tego gruntu. Tutaj też skorygowałem się sobie maksymalnie jak mogłem do talerza jakby promień pryskania. Lekko dyszę przekręcam w lewo, żeby tutaj ten strumień kierował się do odcięcia. Tak samo tutaj jest też regulacja kątowa, w lewo, w prawo. I tutaj też maksymalnie jak mogłem skierowałem tą nakładkę, nakrętkę, nakładkę w lewo i zobaczymy, jak to wyjdzie tutaj.
Taśmą okleiłem okna z nawyku. Yy, powinienem to sprawdzić bez taśmy, no ale będzie widać na taśmie też, jak to wygląda. Spróbujmy. No i tutaj powiem tak, z gruntem jednak przy gruncie ta dysza nie może być tak blisko ściany, bo ten grunt, atlas tutaj w tym przypadku zmieszany z wodą, no ścieka, będą się robiły zacieki. Jakbyśmy to robili przed malowaniem, to, to nie bardzo. Jeśli chodzi o grunt, to tutaj przy samym rogu, sam róg jest jeszcze suchy. Dopiero tutaj od parę centymetrów, jakieś pięć centymetrów od rogu ten grunt został zaaplikowany. Także do samego gruntowania raczej odcinarka się nie przyda. Natomiast w przyszłości pokażę Wam, jak to przy malowaniu się fajnie sprawdza. No teraz niestety okna będę musiał okleić, zabezpieczyć grzejnik tak samo i normalnie to polecieć agregatem, zagruntować. Dobra, okleiłem. Grzejnika nie ściągam, bo pod spodem jest folia aluminiowa, która odbija ciepło, więc jej i tak nie będzie się malowało. No i co? Zaczynam gruntowanie.
Mm. I found a picture we took many years ago, when I said to you we would never grow old. Messages I've saved that I never sent, 'cause I don't know you, but I used to back then. I remember that I was drunk out my mind when we kissed for the first time. In the back of your car we passed out counting stars. Promised all these years we'd pack our things and disappear. I never thought I would see you here after all this time.
Słuchajcie, podłogi nie zabezpieczam tak dokładnie, bo ona i tak będzie wymieniana. Jakby ktoś się chciał przyczepić.
Place at school you didn't hang around. Every day you're far away, these streets don't feel the same. Everywhere is painted with your name.
I remember that I was drunk out my
When we kissed for the first time in the back of your car, we passed out counting stars. Promised all these years we pack our things and disappear. I never thought I would see you here after all this time. I remember that I was drunk out my mind when we kissed for the first time. In the back of your car, we passed out counting stars. Promised all these years we pack our things and disappear. I never thought I would see you here. Try to replace you with somebody out there.
No i dobra, i tyle. Na razie udało się wszystko tutaj zagruntować. Na następnym etapie chyba jeszcze nie wiem, ale z wałka będę nakładał gładź może na wszystkich ich ścianach. No i tyle. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanał, jeśli widzicie ten film i kanał pierwszy raz i jeszcze nie subskrybujecie. Jakiś tam dzwonek jeszcze do tego sobie kliknijcie najlepiej. Łapkę w górę albo w dół, jeśli wam się film nie podobał. Yy, I co? Nawet może zostawcie komentarz jakiś dla potomnych, żeby był ślad po was pod tym filmem. Może nawet dotrwaliście do końca filmu, to też się tym pochwalcie. Pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się, cześć.